Spotkanie, konferencję prasową, nasz, e, nasz wspólny posiłek.
Lewica podsumowała swoją działalność w dwa tysiące dwudziestym drugim roku.
Trochę smutny, ale nie znaczenie trochę za inflacją, bo e,
Mówiła o ważnych inwestycjach, które zaplanowano w Gnieźnie na rok przyszły. Partia współrządzi z Platformą Obywatelską w Radzie Miasta i Radzie Powiatu.
tysiąc sześćset niepełnosprawnościami.
Najważniejsze inwestycje to przede wszystkim związane z zielonym rozwojem miasta.
E, warto tutaj e, wspomnieć
Po pierwsze kontynuacja prac związanych z geotermią, po drugie zakup zeroemisyjnych autobusów, po trzecie dalsza waloryzacja i zmiany związane z funkcjonowaniem przestrzeni publicznej, czyli parki miejskiej. Po drugie rozwój infrastruktury drogowej i po trzecie to, co jest zadaniem własnym miasta, czyli rozwój bazy oświatowej służącej poprawie edukacyjnej dla uczniów. Jeśli chodzi o powiat, najważniejsze wyzwanie to oczywiście szpital, dalsze scalanie szpitala tej starej części, tej nowej, funkcjonowanie i rozwój zakładu opiekuńczo-leczniczego bardzo ważnego dla seniorów oraz również oświata. To będzie trudny rok, bo rok, w którym pojawi się mniej uczniów w związku z prowadzoną reformą, dlatego też te przygotowania mają temu służyć.
Powiatu Gnieźnieńskiego, życząc nade wszystko dobrego zdrowia i tak jak wspomniałem, mam
Nie zabrakło też życzeń dla mieszkańców na rok dwa tysiące dwudziesty trzeci.
Na rok dwa tysiące dwudziesty trzeci życzymy przede wszystkim dobrego zdrowia.
nadzieję, że to wszystko
Po drugie, nowy rok to zawsze nadzieja. Nadzieja na pozytywne zmiany. Zmiany takie, w której politycy rządzący będą dbali o Polki i Polaków i o interesy Polski. Nie będą toczyli zbędnych swarów a, i kłótni, oddając pieniądze dla Polek i Polaków w Unii Europejskiej. A rozwój, a walka z drożyzną, walka z inflacją, dbałość o grupy zagrożone drożyzną to najważniejsze wyzwanie dla polityków.
wynosiło tam około trzydzieści osiem procent, zmiana pozytywna świadczeń
Lewicę reprezentuje w Radzie Powiatu Gnieźnieńskiego trzech radnych, a w Radzie Miasta Gniezna zasiada z jej ramienia sześcioro radnych.
Oni tak naprawdę może nie kochają prezydenta, za, za co szanują prezydenta?